Prezentujemy praktyczne i wielofunkcyjne organizery na biżuterię lub kosmetyki, będące idealnym rozwiązaniem dla osób ceniących piękno i porządek. W tych stylowych organizerach zastosowano funkcjonalne rozwiązania. Wyposażono je w pojemne przegródki pozwalające na zachowanie porządku i przejrzystości. Dzięki modułowej konstrukcji można tworzyć z nich kolekcje dostosowane do indywidualnych potrzeb. Produkty wyróżniają się wyjątkową formą. Zestaw organizerów na biżuterię oraz organizer na biżuterię i kosmetyki posiadają element dekoracyjny o diamentowej strukturze oraz dodatkową filcową wkładkę, która chroni je przed zarysowaniami. Organizery na kosmetyki i akcesoria zostały wyposażone w pokrywę spełniającą funkcję podstawki pod drobne akcesoria. Organizer w dużym rozmiarze posiada uchwyty umożliwiające łatwe i wygodne przenoszenie. Organizery dostępne są w 7 wariantach, osobne na biżuterię lub kosmetyki, a także w praktycznych zestawach. Wszystkie dostępne są w dwóch kolorach, czarnym lub transparentnym. Praktyczne i stylowe organizery na biżuterię lub kosmetyki. Doskonała jakość na co dzień.